Cześć, słuchajcie, przychodzę, ale nic nie widzę. Jeszcze strasznie mokre, co wpadło mi do zlewu. Przychodzę ze skończoną maseczką, podwójną, tak jak widzicie na załączonym obrazku. E, słuchajcie, maseczka ma kolor, o, będzie widać, taki pistacjowy, bardzo ładny, przyjemny taki pistacjowy kolor. No i słuchajcie, to jest na naczynka zaczerwienienia. Ja bym powiedziała, że wręcz odwrotnie. E, dostałam uczulenie, to znaczy nie takiego swędzącego, ani jakichś yy, czerwonych plam, nie, aż tak grubo nie, ale dostałam yy, takiego podebranego ropą pryszcza. Z jednej strony nosa, potem mi się pojawił za chwilę tam po nocy drugi i mogłam go wycisnąć, więc tylko mam takie czerwone. Ale po drugiej, słuchajcie, po jednego dnia, jednego wieczora jedną część, drugiego wieczora drugą, to jest to samo. E, nie wiem, może przydużo, może przydużo, bo może, tak jak mówiłam Wam, te duże, właśnie te z OILLAN, one są niby dwie, ale spokojnie na cztery razy starczają. No a ja to zrobiłam we dwie, więc tej maseczki na twarzy mam sporo. Ale do tej pory przy tych wszystkich maseczkach nic mi się nie działo. No a tutaj, słuchajcie, po tej drugiej, z drugiej strony nosa mi się zrobił taki wyprysk ropny, więc go wycisnęłam. No i co? No akurat dla mnie te są albo przymocne, albo no coś mają w sobie takiego, mimo że piękny kolor pistacjowy, że ja tego używać nie mogę. Więc taka moja tutaj dygresja. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.